Hej, z tej strony znowu ja, a to jest nowa seria na tym kanale, czyli Beta Survival. Będziemy grali na wersji beta test, bez kreatywa ani modów. <clears throat> Dobra, stwórzmy świat. CTOP bez beta testy. A z beta testu już nie taki OP. Ja. Ogólnie to nie musi być pierwszy odcinek Beta Survival. Mogę przełączyć się na seed, który wy byście mi podesłali. Oczywiście wykluczając ten do beta testy, które już widzieliście. Też jest co prawda OP, ale mało. Ogólnie seria Beta Survival będzie taka, no, czytam komentarze albo sam wymyślam pytania z głowy i sam na nie odpowiadam. Ogólnie cały mój kanał jest robiony z głowy, bez tekstu pisanego. Przepraszam za mój głos, jeśli coś, ale nagrywam na telefonie, a tutaj no mikrofony nie są takie dobre. Zbierzmy trochę drewna. I tak coś czuję, Beta Survival będzie serio no taką kilkunastominutowo. Ja kanału nie zamierzam zamykać. Nawet kiedy naprawdę stanie się 0 subów, to będę go kontynuował, więc Zresztą i tak mam zabezpieczenie jedno multikonto. Serio, tylko jedno multikonto zabezpieczone. Ci widzowie, którzy no pamiętają mój pierwszy odcinek, już mnie nie oglądają i pewnie zapomnieli mnie unsubować. O, chyba właśnie znaleźliśmy właśnie jakieś dobre miejsce na dom. XD. To nawet nie jest śmieszne. Jak Adlonex coś zrymuje, to normalnie hymn jodłuje. Jakby ktoś nie wiedział, Adlonex to jest mój nick z Minecrafta. Tutaj bardzo proszę macie. Nie wiem, dlaczego mnie to śmieszy. W zasadzie to Beta Survival, ta seria jest podobna trochę do no takiego Minecrafta na snapshotach. Pewnie jacyś youtuberzy to nagrywają, jak grają na survivalu na snapshotach. Jeszcze może hardcore na datapakach, albo inne rzeczy nagrywają. Nie wiem. Ja jestem pewien. Będę nagrywał tylko niektóre serie, takie jak Redstone Test. To nie był ostatni odcinek. W zasadzie to mam 15 filmów Redstone Test. Więc prędko ta seria się nie zakończy. Mechanizmy, które działają, które nie. Farma żelaza na pewno nie zadziała na Pocket Edition. Czy jak kto woli na Bedrock Edition. Bo farmy z Javy nigdy nie mogą zadziałać. Nigdy. Absolutnie nigdy. Ja zbudowałem jedną farmę żelaza na płaskim świecie. Blok do bloku, taką samą.
Odczekałem 5 Minecraftowych dni. Sobie przeliczcie. I nie działała. Więc ja po prostu będę kopał żelazo, bo innego OP sposobu nie ma. Tutaj powstanie dom. Mek. Tymczasowy. No może być. O. Ja nie wiedziałem, <laughs> że tu jest węgiel. Nigdy wcześniej nie grałem na tym seedzie na wersji beta test. Pokopmy sobie trochę. Na pewno kobla się trochę dużo przyda. Może kto wie, nawet dwie skrzynki, nawet jedną podwójną skrzynkę uzbieram. Kto wie, to wie. W zasadzie to się zastanawiałem, czy nie zrobić z beta survivalu serii takiej, że zdobywam achievement i koniec odcinka. Gdybym takie coś wam zrobił, to pierwszy odcinek miałby 5 sekund. A może nawet i mniej.
Dobra, tyle kobla starczy. Na miecyk, kilof i piecyk. Raz, dwa. Pyk. Pyk. I pyk. Ogólnie zauważyłem, że jesteście strasznie mało aktywni pod moimi filmami i nie wiem, z czego to wynika. I wolałbym nie wiedzieć. Ale ja kanału zamykać nie zamierzam, czy tak czy siak. Nawet jak będzie 0 subskrypcji. No. Powoli dziura staje się większą dziurą. Mam nadzieję, że takie przerwy w mówieniu wam nie przeszkadzają. To w końcu jest mały kanał, więc nikomu to nie powinno przeszkadzać. Ta, ewidentnie to się przyda. Ta, ty, ty i trochę więcej tego. I pyk. To przed zombiakami, to przed szkieletami, a przed creeperami nic mnie nie ochroni. Dobra. I tutaj już kończymy ten odcinek. Jutro będzie nowy z tego miejsca.
Ja się z wami żegnam, będę grał poza kamerą. Oczywiście jutro wam pokażę, że byłem cały czas na survivalu, wchodząc w ustawienia i pokazując wam to. Tutaj tryb osobisty, tryb gry domyślny. Jak mi się zmieni na przetrwanie, to oznacza, że cheatowałem, że oszukiwałem. Ale oczywiście na to nie wpływa poziom trudności, więc będziemy grali na normalnym. Ja się z wami żegnam. Do jutra. Cześć.